Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym szarym i ponurym dniu. Mamy kolejny dzień, kiedy pada, kiedy wieje, kiedy jest paskudnie. Do tego, pomimo że długo spałam, to nie mogłam się dobudzić, jestem po prostu przy-, nieprzytomna. Nie wiem, czy to ciśnienie, czy po prostu to pogoda, ale czuję się, jakbym powstała z martwych, a nie, wiecie, spała osiem godzin. Ale okej, pomijmy ten temat. Dodatkowo, jak wstałam, były jakieś problemy z internetem. Co prawda w tej chwili trochę się sytuacja unormowała, ale mam nadzieję, że nie będzie żadnej awarii, bo zazwyczaj tak to u mnie wygląda, że na początku są jakieś małe problemy, a potem internet po prostu umiera śmiercią tragiczną. I, i mam nadzieję, że tak nie będzie, bo jak wiecie, pracuję zdalnie przy komputerze i brak internetu powoduje, że po prostu nie mogę pracować. Dodatkowo, wiecie, muszę wam wrzucić vloga z wczoraj, bo wczoraj nie miałam za bardzo kiedy, więc po prostu jeżeli nie będzie internetu, to wszystko się posypie, ale taka jest rzeczywistość i czasami też tak może się zdarzyć. Trzymajcie kciuki, żeby się wszystko udało, ale wątpię, żeby było pozytywnie. Mam po prostu złe przeczucie. Powiem wam, że mam złe przeczucie co do tego internetu, ale zobaczymy. Jest po piętnastej, ja właśnie skończyłam pracę i jak widzicie, pogoda się nawet nie poprawiła. Czuję się, jakby była jesień, bo jest pochmurnie, pada i po prostu jest strasznie brzydko. Nie wiem, czy to właśnie ta fatalna pogoda, czy, czy po prostu taki trudny dzień sprawił, że miałam ciężki dzień w pracy. Czasami ciężko mi było się z niektórymi klientami dogadać i pewne rzeczy, wiecie, załatwić i muszę wam powiedzieć, że rzadko kiedy jestem po pracy aż tak wypompowana jak dzisiaj. Nie wiem, co się na to złożyło, ale po prostu wykończyła mi dzisiaj praca. A nie mam tak naprawdę kiedy odpocząć, bo zaraz muszę zjeść obiad. Może sobie nawet pizzę zamówię na szybko, bo szczerze mówiąc mam ochotę na pizzę z tuńczykiem. Nie pytajcie, ja lubię takie dziwne pizze. I bo niedługo będę miała gości, mam w domu pewne spotkanie, o którym też wam za wiele nie będę mówić, pewnie się odezwę już po spotkaniu. Bardzo się cieszę, że to spotkanie będzie się u mnie w domu, bo jestem tak, wiecie, wypompowana, że nawet bym chyba nie miała ochoty wychodzić gdzieś na zewnątrz, a tym bardziej w taką pogodę. No, jak pada i jest zimno i wieje, to człowiekowi naprawdę nie chce się wychodzić. Ja uwielbiam, kiedy jest, wiecie, słonecznie, kiedy jest ciepło, kiedy można po prostu pójść na długi spacer, a nie w taką pogodę. Wtedy wychodzę tylko naprawdę jak muszę. I muszę wam powiedzieć, że jestem ciekawa, jak dzisiaj przebiegnie to spotkanie, ale cieszę się, że wreszcie udało się umówić, że udało się, uda się spotkać. Może to trochę dziwne, że akurat udało mi się ustawić spotkanie w ciągu tygodnia pracy, ale cieszę się, że w ogóle ma miejsce, więc bardzo, bardzo tak pozytywnie. I też nie wiem, jak dzisiaj będzie wyglądał mój dzień, bo nie wiem też, jak będzie trwało to spotkanie. Wieczorem może postaram wam się trochę opowiedzieć o mojej pielęgnacji, bo bardzo często się o to pytacie, więc jeżeli tylko będę miała chwilkę, to na pewno to zrobię.
A teraz chyba już muszę lecieć zamawiać pizzę, bo po prostu nie zdążę. I tak wiem, aż tak zdrowe jedzenie tak bardzo, ale czasami można, prawda? Jestem już po spotkaniu, jest koło godziny dziewiętnastej. Ja nie mam ochoty na kolację, więc zrobiłam sobie kisiel. I mam kisiel rozgrzewający i muszę wam powiedzieć, że długo ich szukałam, dopiero znalazłam ich w Tesco. I mam smak e, właśnie teraz jabłko z cynamonem. Jest przepyszny, bo już trochę go zjadłam. Przedtem zanim odpaliłam kamerę, bo musiałam go po prostu spróbować. I chciałam dzisiaj wam trochę opowiedzieć o mojej pielęgnacji, bo często się pytacie, czego używam do pielęgnacji i jakich kremów. Chcecie, żebym zrobiła moja poranna i wieczorna pielęgnacja, ale ja szczerze mówiąc nie widzę sensu, bo nie jest to nic, wiecie, niesamowitego, nie jest to nic spektakularnego. Ja nie robię jakiejś super dużej pielęgnacji, bo uważam, że zauważyłam w ogóle, że im mniej kosmetyków włożyłam na twarz, tym jest ładniejsza, tym cera jest lepsza i, i wszystko wygląda dużo lepiej. Dlatego też pokażę Wam po prostu, czego używam. Mam tutaj swoje pudełko i może zacznijmy od toniku. Ja ostatnio Was pytałam o tonik, e, ponieważ właśnie miałam już tylko jedną butelkę, u mnie toniki idą bardzo szybko, ale w, kupiłam już kolejny, ale teraz używam tonika z Ziai i to jest właśnie z serii Liście Manuka. Jak i krem z liści manuka, o którym powiem, i pasta sprawdza mi się rewelacyjnie, tak ten tonik jest średni. Nie jest to zły tonik, bo bardzo często spotykam, wiecie, złe toniki, ale też nie jest, wiecie, jakiś najlepszy. I, o, co ten kubek. I można mieć dużo lepsze toniki, chociaż cena jego jest naprawdę bardzo konkurencyjna, bo nie kosztuje wiele. Ale myślę, że po prostu jeżeli nie ma lepszego w sklepie, to można go kupić. Mogę Wam go polecić, nie zrobił mi krzywdy. Działa ok, ale wiecie, on jest trochę za delikatny jak dla mojej cery. Jeżeli chodzi o kremy, to może zacznę od kremów na dzień. Kończę właśnie ten krem pod oczy z Sorai. I muszę powiedzieć, że zawsze mnie zadziwia to, dlaczego te kremy pod oczy są takiej małej pojemności, a schodzą tak wolno. Nie wiem, ja tą tubkę mam od kilku miesięcy i jeszcze coś tutaj jest. Bardzo lubię ten krem, jest świetny na dzień, świetny pod makijaż, super mi się sprawdza, polecam. Natomiast na dzień używam w tej chwili również mojego ulubieńca, czyli kremu z Neutrogeny. Jest to właśnie też z serii różowy grapefruit. Bardzo fajny, bardzo lekki, idealny również pod makijaż krem. Sprawdza mi się, do tego przepięknie pachnie grapefruitem, a jak wiecie, ja uwielbiam zapach grapefruita, dlatego bardzo dużo przyjemność sprawia mi rano aplikowanie tego kremu na twarz. I teraz tak, co do kremu wieczorem, to używam dwóch na zmianę w tej chwili. Jednego dnia używam krem właśnie z liści manuka. On jest super na, na noc. Bardzo fajnie się sprawdza, bardzo go lubię i szczerze mówiąc ostatnio użyłam go częściej niż tego drugiego kremu, bo jakoś bardzo przypadł mi do gustu.
I uważam, że jest naprawdę świetnym produktem, w świetnej cenie i dostępnym wszędzie, więc naprawdę jeżeli szukacie jakiegoś fajnego e, kremu na nos, e, bo tutaj co prawda jest, e, że chyba może być na dzień i na noc, ale ja właśnie go uwielbiam używać, a nie, on jest na noc, dobra, czyli ten jest typowo na noc i on jest właśnie e, z kwasem migdałowym i moja skóra e, idealnie na niego reaguje, świetnie się z nim polubiła, więc mogę go polecić. A drugi krem, który używam na noc, to jest właśnie z Sorai, z serii też e, tej Aquacel i on jest naprawdę rewelacyjny. On jest teoretycznie lekki, bardzo szybko się wchłania, ale bardzo bogaty, więc śmiało mogę go Wam polecić. E, bardzo lubię go używać, sprawdza mi się e, i naprawdę to już jest chyba moje drugie opakowanie. Jest rewelacyjny, więc mogę, mogę tutaj za niego ręczyć. Może nie są to, wiecie, kremy nie wiadomo jakich składnikach, o jakiej konsystencji, ale moja twarz naprawdę nie wymaga zbyt wiele, więc takie kremy dają jej radę spokojnie i czuję się po nich świetnie. Bardzo często też na noc nakładam co drugi, trzeci dzień tą maskę z Ziai, ostatnio była w ulubieńcach, też super rozwiązanie i bardzo często też nie nakładam na przykład jednego dnia kremu na noc, a drugiego nałożę sobie drugą grubą warstwę tego, bo po nałożeniu tego na dzień skóra wieczorem nadal jest fajna, nawilżona, mięciutka i nie widzę potrzeby, więc w tej chwili nie używam, no chyba, że wiecie, jest coś przesuszone, że używam korektora, no to wtedy używam tamtego kremu, ale tak to używam właśnie tej maski na noc i również jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. I jak widzicie, to są wszystkie moje kremy w tej chwili, więc tutaj nie ma zbyt dużo do omawiania. Wszystko znacie, wszystko jest moimi ulubieńcami. Ja na razie nie zmieniam pielęgnacji, bo jestem zadowolona. Jeszcze mam trochę kremu do przetestowania, ale o tym potem. I teraz tak, jeżeli chodzi o taką dodatkową pielęgnację, to użyłam właśnie tego żelu do mycia twarzy z serii z różowym granatem. Jest naprawdę dobry, jeden z lepszych żeli do mycia twarzy. Na pewno dużo lepszy niż te z Biedronki, które ostatnio miałam. I bardzo fajnie, bo on robi taki delikatny peeling, więc nie trzeba używać, wiecie, osobno peelingu. I bardzo fajnie pobudza skórę, bardzo go lubię, używam, polecam. Tak jak wszystko zresztą. I teraz tak, ostatnio, jak wiecie, korzystam z pasty z serii zielonej y, liście manuka, przepraszam, zielona seria liście manuka. I też właśnie na zamianę z żelem do mycia twarzy. Na przykład żel używam dwa dni, a tego trzeciego dnia i potem znowu żel dwa dni. Naprawdę skóra jest super. Tak mnie straszyliście, że jeden się sprawdza, drugi strasznie wysypuje po tym i trochę bałam się użyć tego produktu, ale kiedy go użyłam, to już za pierwszym razem się w nim zakochałam. Jest super, skóra jest po nim rewelacyjna, oczyszczona, bardzo przyjemna i mogę go Wam śmiało polecić.
Trochę mi się kończy tutaj miejsce. No i pozostałe maseczki. Jak wiecie, uwielbiam maseczki w płachcie. Ja korzystam z tych z Garniera, ale też z tych ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. Tutaj mam jeszcze jedną została mi w zapasie. Jest akurat z wodą z lodowca. Świetne maseczki. Lubię je używać chociażby raz w tygodniu i bardzo mi się sprawdzają. Również bardzo lubię używać, nie lubię używać, szczerze mówiąc, maseczek, które trzeba zmywać, bo mi ciężko jest zmyć maseczkę, więc zazwyczaj używam albo w płachcie, albo peel off i to jest moja ulubiona maseczka morelowa z Balei. Zamawiam je namiętnie, bo po prostu najlepiej działają na moją skórę i, i bardzo je lubię, bardzo fajnie, że tutaj mamy saszetki, możemy też je gdzieś wziąć, wiecie, na wyjazd. A w jednym opakowaniu mamy dwie aplikacje, więc wychodzi to naprawdę tanio i skóra po niej jest naprawdę oczyszczona, wiecie, odświeżona, nawilżona i wszystko co najlepsze, więc mogę Wam polecić maseczki z Balei. I czy ja coś tutaj jeszcze mam? Tak. Mam jeszcze krem oczywiście na wypryski, zapomniałam o nim, bo mi się schował po prostu pod maseczkami. Czy jeżeli mam jakieś stany, wiecie, gorsze mojej cery, czy wyskoczy mi jakaś krosta, czy na przykład często w pewnym czasie w miesiącu tutaj na brodzie mam problem z krostami, to używam właśnie tego kremu i bardzo mi się sprawdza. Jak wiecie, uwielbiam Effeclar. Ja mam ten K plus, poleciliście mi K plus, że Duo Plus jest dla mnie zbyt e, mocny i powiem Wam, że jestem zadowolona z zakupu, naprawdę super mi się sprawdza. I widzę, że właśnie mam problem z ostrością, ale okej. Może dotrwamy, bo mam Wam jeszcze jeden produkt do pokazania, bo bardzo często lubię sobie też nałożyć takie oto płatki pod oczy i również używam ich z Balei z serii Q dziesięć i sprawdzają mi się rewelacyjnie. Też jest to fajne, widzicie, saszetka można wziąć na wyjazd. Tutaj mamy akurat dwa płatki w każdej takiej saszetce, a w opakowaniu ich jest chyba dwanaście, więc na sześć kuracji. I uwierzcie mi, zanim używałam tej maski pod oczy z Ziai, to to było takie zupełne ukojenie dla moich oczu. Teraz używam ich rzadziej, bo mam tą maskę, ale też jeżeli na przykład chcę sobie zrobić jakiś wieczór spa, kiedy chcę, żeby, wiecie, ta skóra była pod oczami taka mięciutka, nawilżona, albo na przykład idę na jakąś imprezę i chcę wyglądać dobrze, to właśnie najczęściej e, używam tych płatków, bo one mi się sprawdzają rewelacyjnie. I tak naprawdę to jest cała moja pielęgnacja, jak widzicie. Wcale nie ma tego wiele. E, I jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, jest tego jeszcze mniej, bo mam takie szczęście, że moja skóra jest tak idealna, że nie potrzebuję, wiecie, jakoś wybitnie ją nawilżać. Nie mam problemu ze suchą skórą. Yy, uwielbiam tylko po prostu używać peelingi, ale tak to nie mam jakiegoś większego problemu. Balsamów też nie muszę używać zbyt często, więc co do skóry to tak naprawdę wystarczy i zwykłe kąpiele czasami dłuższe i, i wygląda rewelacyjnie. A na twarz wiadomo, używa się troszeczkę więcej produktów, Ale mimo wszystko myślę, że nie jest tego zbyt wiele. Teraz mam jeszcze jeden krem do przetestowania, bo dostałam w paczce od jednej z Was matujący, na pewno go przetestuję. Tylko wiecie, ja też nie chcę otwierać kremu, zanim nie skończę jakiegoś, bo nie widzę sensu, żeby się marnowały. A co wy używacie? A uważacie, że moja pielęgnacja jest zbyt mała, zbyt duża? Czy jest to odpowiednia ilość produktów? Wiem, że niektórzy używają tylko jednego kremu, a niektórzy używają, wiecie, bardzo dużej ilości produktów. Ja myślę, że w tym momencie mam odpowiednio dobraną do siebie pielęgnację. Jak widzicie, moja cera wygląda naprawdę w miarę dobrze. Wiadomo, że gdzieś tam wieczorem się zaczyna świecić, ale nie mam jakichś, wiecie, wyprysków, jakiegoś trądziku, nie mam problemów teraz ani z suchą skórą, ani e, jakichś plam, więc myślę, że naprawdę wygląda dobrze. Kiedyś miałam problem z... Pomimo tego, że miałam przetłuszczającą się strefę T, e, tutaj właśnie w okolicach nosa, czoła miałam e, strasznie takie suche miejsca i w momencie, kiedy zmieniłam pielęgnację na bardziej nawilżającą, problem znikł i zauważyłam też, że coraz mniej mi się skóra przetłuszcza, więc bardzo fajnie. Obecnie jest dwudziesta druga trzydzieści i ja niedługo będę kładła się spać, ale muszę Wam powiedzieć, że miałam rację. Od ponad trzech godzin walczę z internetem, który niestety umarł. Wytrzymał cały dzień. Niestety nie miałam kiedy w trakcie dnia wrzucać dla Was filmu i postanowiłam, że po prostu wrzucę go, nie wiem, koło godziny dwudziestej. Wrzuci się w pół godzinki i będziecie mieli wieczorem vloga. Okazało się, że od chyba dziewiętnastej trzydzieści czy od dwudziestej po prostu nie mam internetu, więc bardzo pozytywnie na vlogowy rok. Ale wiecie, ja znam swój internet i wiem, że raz na jakiś czas po prostu musi umrzeć, żeby potem powstać. Więc miałam świadomość tego, że taka sytuacja może się zdarzyć. Po prostu jutro będą vlogi, albo jutro będzie jeden, a w sobotę dwa. Zobaczymy po prostu, jak się z tym wszystkim powyrabiam. Ale nie mam też za bardzo co robić, bo wiecie, kiedy nie ma internetu, no to trochę ciężko cokolwiek robić w internecie, kiedy go nie ma, prawda? Więc obejrzałam Milionerów, obejrzałam Kuchenne Rewolucję. Trochę udostępniłam internet z telefonu, żeby, wiecie, coś tam posprawdzać, napisać wam posta. Ale na tym internecie niestety nie jestem w stanie już wyrzucać filmów, więc będę musiała to zrobić jutro. Mimo wszystko mam nadzieję, że cieszycie się, że na razie udaje mi się z vlogowym rokiem i vlogi są codziennie. Może nie ukazują się codziennie, ale udaje mi się nagrywać. I muszę wam powiedzieć, że jak na razie jestem z siebie bardzo dumna. A to jest tak naprawdę dopiero początek, bo zobaczcie, dzisiaj mamy... Który? Dziewiąty, więc to jest dopiero dziewiąty vlog, a ja już jestem z siebie dumna. Zobaczymy, co będzie za trzy miesiące, ale jak na razie jestem bardzo dobrej myśli. Dobra, ja myślę, że powoli będę się zbierać spać, bo nie widzę sensu siedzenia i wiecie, potem jutro bycia nieprzytomnym w pracy, więc dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już jutro, trzymajcie się, cześć!